Niektórzy po raz pierwszy w takim tempie pokonują e, dyszkę.
Meta blisko! Brawo!
Przypominamy o zdjęciach. Drobne zajawki waszych zdjęć pojawiać się będą na facebookowej stronie Półmaratonu Szczecin, e, ale oczywiście w pakietach, jak zwykle powinniście otrzymywać e, zdjęcia już pogrupowane z waszym numerem i z waszym udziałem. No, dobrze się to skończyło, trochę się tutaj przestraszyłem. Nie wypił żelu, dlatego się potknął, wszystko jasne. Brawo dziewczyny. I pan trener Pogoni Szczecin, proszę, Rafał Buryta też potrafi dyszkę przebiec w niezłym czasie. Pogoń gra jutro, miał trochę czasu, może sobie pobiegać, proszę bardzo. Coraz bliżej rozstrzygnięcia, w zasadzie tego, tego najlepszego w półmaratonie.
Nie, nie, dziękuję, ja mam. Ja mam.
A tu cały czas dyszka kończy, naprawdę wygląda to przecudownie.
Z bratem?
Jeszcze można zrobić samemu rolkę, wbiegając na metę, naprawdę. W sumie bez tego to się nie liczy. I proszę, jeszcze finisz. I już, i już, hamujemy. Medale czekają na was, nieco dalej. Stoi tam Sofia Ennaoui i rozdaje te medale z Marcinem Paprockim i przyjaciółmi. Słuchajcie, być może na trasie nastąpiła zmiana wojewody, bo go jeszcze nie ma. A wiem, że miał biec na dziesięć kilometrów, także kto wie, kto wie. To jest niebywałe, ja czuję się tak Na tej trasie to jest taki szczęśliwy na mecie. To jest taka podpowiedź, gdyby ktoś z nich unikał na przykład remontu w domu, wiecie o tym, że jak się styrają, będą szczęśliwi. Coraz więcej osób na mecie, super. To jest dyszka. Oczywiście korzystajcie ze wszystkich stref chilloutu. One są dla was gotowe, nic się nie zmienia. dwunasta piętnaście ceremonia dekoracji. Wcześniej koncert Mezo około jedenastej trzydzieści. I dziewczyny znowu na mecie w dużej grupie. Super. dziesięć zero trzy czterdzieści trzy. Około, może niecałych piętnastu minut. I powinniśmy tutaj na mecie mieć zwycięzcę czterdziestej piątej edycji P K O Maratonu Szczecin. Słuchajcie, uspokajam, dużo więcej osób biegnie na drugie okrążenie półmaratonu niż na, e, dobiega tutaj do mety, więc wszystko jest jak trzeba. dwa piętnaście, jeśli dobrze widziałem przed chwilą, pacemakerzy pojawili się po drugiej stronie Jasnych Błoni, więc wszystko idzie tak jak trzeba czasowo. Dobrze biegną tempowo, równym tempem. Wystarczy się ich trzymać i łatwiej jest zrobić, jak nie życiówkę, to przynajmniej swój wymyślony tutaj przed startem czas.
Co? Nie rozumiem.
Bieg tu i potem tam ten pobieg.
Zawsze jej mówię, że wynosiła jaskrawą czapkę, to tym razem nie założyła żadnej.
Aha.
No i jak ją tu wypatrzeć, jak to wszyscy jej prawie jednakowo poubierali.
Po włosach.
Po włosach, oho.
A jeśli chodzi o tą najlepszą trójkę, słuchajcie, różnica między trzecim Piotrkiem Lisieckim a czwartym Pawłem Szymańskim niewielka. Oni się cały czas widzą, mają kontrolę, zwłaszcza ten, który goni, może być jeszcze ciekawie. E, to jeszcze nie jest rozstrzygnięte, poza tym, no niestety, długodystansowe biegi lubią zaskakiwać w ostatnich kilometrach tych, którzy nawet prowadzą, nawet są na czołowych lokatach, więc musimy poczekać do momentu, kiedy pojawi się ten najlepszy, który do mety dobiegnie. Ale brawa dla tych, którzy się zdecydowali na dyszkę i są na mecie, bo to są najradośniejsi ludzie na świecie w tej chwili. Pełen luz, uśmiech, zadowolenie. Endorfiny wybijają wszystko, co złe w organizmie. Pięknie.
Ty masz baterię czy to jak?
Na mecie jest nas coraz więcej, a wojewody wciąż nie ma.
Bateria jak bateria, na rękę jaką mam.
No, robisz ten.
Zobaczymy, czekamy. Skoro Domtel zajmuje się wynikami, to pewnie wyniki otrzymujemy, otrzymujecie, jeśli oczywiście podaliście swoje telefony es em esami, więc na pewno do was dotrą spokojnie. Mamy także, będziemy publikować oficjalne wyniki tego biegu. One się mogą nieco zmienić, bo jak wiecie, czas netto, brutto to ma tutaj duże znaczenie. O, i to jest piękne. Nie czekajcie, tylko wystarczy wejść na stronę domtel sport kropka p l, tam na żywo cały czas są wyniki. Od razu możecie wszystko wiedzieć, które naprawdę miejsce, realnie miejsce zajęliście, chociaż trzeba zawsze poczekać kilka minut, bo, bo ktoś może jeszcze później od was wystartował i, i tam minimalnie podkręci nieco lepsze tempo i będzie miał minimalnie lepszy czas, więc spokojnie. Na razie do po
Wiatry robią.
No tak.
napój od Carlsberga, szukajcie miejsc do tego, żeby odpocząć, leżaków, żeby złapać troszkę luzu, ponaciągajcie sobie nogi i czekamy na rozstrzygnięcia półmaratonu. osiem minut po dziesiątej, czyli godzina sześć, godzina siedem już na trasie.
A, zmiana rąk.
Jest sukces, przez dziesięć kilometrów koleżanka czy kolega nie zgubił smoka, także jest w porządku. No, jak biega nas ponad trzy tysiące ludzi, to wydaje się, że to się nie kończy. Nie kończą ci, którzy dobiegają na dziesięć kilometrów. Nie kończy się ta rzeka głów, która biegnie na drugie okrążenie biegu na pełnym dystansie.
Spartanie przebiegli w tej chwili dużą grupą, a więc na drugie okrążenie się także udają. Oni biegają zawsze w szczytnym celu, byli wczoraj z nami z dziećmi i największe oburzenie dzieciaków, któryś z młodych złapał tą włócznię i mówi: e, nie ostra.
Nie, on za dwadzieścia minut. Ostatnio miał. On ostatnio miał jeden trzydzieści. No czyli miał za dwadzieścia minut
Słuchajcie, pierwsza trójka cały czas podobna. Tomasz Kozłowicz, Damian Kabat, Piotr Lesiecki. Za nim Paweł Szymański. Ta czwórka się nie zmienia, ale odległości między pierwszym a drugim trochę się redukują bądź zwiększają. Natomiast trzeci i czwarty, cały czas ta walka jeszcze o miejsce na podium trwa. Mówimy oczywiście o półmaratonie. Jeszcze chwilę czasu, jeszcze moment, bo to jest dziesięć minut po.
Chcesz to drugie?
Tomek w dwa tysiące dwunastym roku nabiegał jeden godzina dwanaście osiemnaście. Więc jeżeli tak jest, no to gdzieś tutaj musimy Tomka Kozłowicza wypatrywać. To był najlepszy wynik ostatnich sześciu lat właśnie w jego wydaniu, ale pamiętam, wtedy były niezłe warunki, było jeszcze chłodniej. Słuchajcie, najważniejsza informacja. Wojewoda przeżył. Nie zmieniamy wojewody. Adam Rudawski na mecie.
Brawo!
Czyli można łączyć trochę sportu, trochę chill-outu, trochę takiej tężyzny, która się przydaje z tym, co robimy na co dzień, niezależnie od zawodów, które reprezentujemy. I znowu duża grupa z dziećmi wbiegają, a my tam już troszkę się rozglądamy za Tomkiem Kozłowskim. Nie patrzę. I to był chyba błąd. Są gwizdki, a więc chyba gdzieś już na trasie jest prośba o ustawianie trasy. Jest lider, jest zwycięzca. Tomek, jeżeli jesteś, szybciutko do nas. Tomek, Tomasz Kozłowicz, niebywały, niebywały facet. Wszystkich nas zaskoczył. Tomek to jest, nie wiem czy nie lepszy nawet bieg niż przed dwoma laty.
Brawo, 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 brawo! Razem. Dobra, zaraz kończę nagrywanie.
Słuchajcie, Tomek powiedział jedno. To nie jest łatwa trasa, jest trochę bruku, trochę podbiegów, ale atmosfera w Szczecinie nie tylko na mecie rewelacyjna. Masa ludzi, która dopinguje, masa miejsc, gdzie grają muzykę. E, jest naprawdę fajnie, powiedział, że się mu tak nigdy nie biegało i na końcu do was krzyknął, bardzo wam serdecznie dziękuję. Także mega sprawa. No, wynik zdaje się jest chyba nawet, patrzę, godzina dziesięć. Nie wierzę w to. Godzina dziesięć pięćdziesiąt dwa to jest w granicach rekordu w ogóle trasy półmaratonu szczecińskiego, a na pewno w ostatnich ośmiu dziewięciu latach nikt szybciej nie pobiegł. Prawie złamana godzina dziesięć.